Nareszcie jest. Rowerem miejskim można już jeździć po szczecińskich ulicach. Zrobiłem właśnie pierwszy kurs i przyznam, że wrażenia z jazdy są bardzo dobre. Rower jest stabilny, solidny, dobrze się go prowadzi, a do tego koszyk, który jest z przodu, jest bardzo funkcjonalny. Myślę, że będzie stanowił doskonałe uzupełnienie komunikacji miejskiej w naszym mieście. Ponad rok temu jako Komisja Inicjatyw Społecznych zaproponowaliśmy, aby część budżetu została oddana do dyspozycji mieszkańców. Rower miejski jest właśnie efektem funkcjonowania w Szczecinie budżetu obywatelskiego. To pokazuje, że ten pomysł był dobry i powinniśmy dawać jak najwięcej możliwości mieszkańcom do tego, aby decydowali o finansach miasta. Cieszę się, że moi koledzy młodzi demokraci Łukasz Kadłubowski i Damian Orlik wyszli z taką inicjatywą, a ich pomysł został poparty przez prawie trzy tysiące mieszkańców naszego miasta. Dziś pracujemy nad budżetem obywatelskim na dwa tysiące piętnasty rok i na pewno znajdą się w nim projekty dotyczące budowy kolejnych stacji w miejscach, gdzie jest on teraz niedostępny. Korzystanie z roweru miejskiego jest bardzo proste. Wystarczy, że zarejestrujecie się na stronie bike s myślnik s r m kropka p l. Zachęcam Was do korzystania z niego. To rozwiązanie zdrowe, ekologiczne i tanie. Pierwsze dwadzieścia minut jest gratis, za kolejną godzinę zapłacicie tylko złotówkę. Szerokiej drogi!